Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Tym razem znowu mamy do czynienia z wyzwaniami modlitewnymi, w ciemno oczywiście. Jest to już edycja druga i szczerze mówiąc w ogóle nie planowałam robić drugiej edycji tego wyzwania modlitewnego. Natomiast z jakiegoś powodu cieszy się to naprawdę dużą popularnością i nawet jeszcze teraz dostaję od Was maile, że chcielibyście wziąć w tym udział i tak naprawdę aż sama jestem zaskoczona, że, że stało się to tak popularne, więc ponieważ jest zainteresowanie, no to robimy edycję drugą. Myślę, że mamy dość bardzo poważnych intencji teraz, które należałoby omodlić. Ja takie intencje już też sobie zebrałam i mam jakby kolejne pomysły i inspiracje na wyzwania modlitewne właśnie w danych intencjach. I teraz dla osób, które już no, brały w tym udział, no to doskonale wiedzą, o co chodzi, ale jeżeli jesteś tutaj nowy i nie wiesz, o czym ja mówię, to od razu postaram się na szybko wytłumaczyć, że wyzwania modlitewne w ciemno polegają na tym, że po prostu bierzesz w ciemno, nie wiedząc co, jakieś wyzwanie czy też zobowiązanie modlitewne i odbywa się to w taki sposób, że piszesz do mnie maila na adres e-mail, który podany jest w opisie pod tym filmem, że jesteś zainteresowany, że chcesz wziąć udział w wyzwaniu modlitewnym w ciemno. Podajesz mi jakieś dane do wysyłki, adres, pod którym będziesz mógł czy będziesz mogła odebrać przesyłkę ode mnie. Tutaj od razu chcę tylko zaznaczyć, że wszystkie przesyłki wysyłam wyłącznie pocztą polską, ponieważ inni przewoźnicy, jak nie wiem, InPost, właśnie paczkomaty czy kurierzy wymagają podawania numerów telefonów, a uważam, że to, to już jest za dużo po prostu, to jest już za dużo danych. Ja jestem osobą, która nie lubi podawać zbyt dużo swoich danych, cenię sobie prywatność, wiem, że wielu z Was ma takie samo podejście, dlatego wysyłam za pośrednictwem Poczty Polskiej w formie listu poleconego i nie musicie mi podawać swojego, nie wiem, adresu prywatnego, gdzie mieszkacie. Podajcie mi po prostu taki adres, gdzie możecie odebrać paczkę. Może to będzie w waszej pracy, może w jakimś zaprzyjaźnionym sklepie. Jakby jest mi to wszystko jedno, ważne, żebyście wy byli w stanie po prostu tą paczkę sobie odebrać. I teraz tak, piszecie do mnie maila, gdzie właśnie zgłaszacie swoją chęć udziału w wyzwaniu modlitewnym w ciemno, podajecie dane do wysyłki i potem co? Czekacie. <laughs> Czekacie około, nie wiem, zwykle to jest dwa trzy dni, ale tak powiedzmy sobie, że może się to wydłużyć do tygodnia. Czekacie na przesyłkę ode mnie, no i potem realizujecie wyzwanie modlitewne, które znajduje się w tej przesyłce. I teraz tak, jeżeli chodzi o same wyzwania modlitewne, to tutaj dostaniecie zarówno wyzwanie modlitewne, czyli jakby jakąś modlitwę bądź praktykę pobożnościową do wykonania. Może być to na przykład jakiś, nie wiem, różaniec, może jakaś nowenna, może jakaś koronka, może będzie to jakaś praktyka duchowa innego typu, może będzie to jakiś szkaplerz, może będzie to na przykład nabożeństwo pierwszych sobót albo pierwszych piątków. Naprawdę jest tego bardzo dużo i generalnie pomysłów mam całkiem sporo. Teraz mam nawet więcej pomysłów niż ostatnio i też już będą takie wyzwania modlitewne, które no raczej nie powinny się powtarzać, bo naprawdę bardzo się ostatnio moja wiedza w tym zakresie poszerzyła, więc myślę, że nie będzie się to powtarzać z tymi wyzwaniami modlitewnymi, które były ostatnio. I tak jak mówię, to może być właśnie jakaś modlitwa czy jakaś praktyka pobożnościowa. Ja naprawdę mam bardzo bujną wyobraźnię, mam bardzo dużo różnych właśnie książek, modlitewników, obrazków i tak dalej, więc na pewno będzie to bardzo zróżnicowane. Jeżeli chodzi o same te praktyki, to będą to wyłącznie takie praktyki, które no, są zatwierdzone przez Kościół. Jeżeli byłaby to mm, jakaś, powiedzmy, modlitwa, czy koronka, czy nowenna, no to będzie właśnie taka zatwierdzona przez Kościół. Nie będę jakby stosować żadnych modlitw z objawień prywatnych, gdzie, wiecie, ludzie się rozpisują, że tam będzie jakiś tam koniec świata i trzeba jakąś koronkę o zaopatrzenie odmawiać, czy jakieś inne bzdury. Nie, takich rzeczy nie będzie. Te modlitwy i praktyki pobożnościowe będą takie, które są zatwierdzone przez Kościół i generalnie nie zamierzam tutaj właśnie zaglądać do jakichś takich nieuznanych objawień prywatnych. I tak jak mówię, może to być modlitwa, może to być praktyka pobożnościowa, może trafić się to jakaś książka, jakaś lektura duchowa, która będzie do przeczytania i zawsze do tego wyzwania modlitewnego będzie jakaś intencja. Czyli do każdej modlitwy, czy właśnie praktyki pobożnościowej, którą ode mnie otrzymacie w ciemno, będzie przywiązana jakaś intencja. Przykładowo, może być to na przykład, nie wiem, trzydziestodniowe codzienne odmawianie jednej części różańca w intencji przykładowo zbawienia wszystkich ludzi, których kiedykolwiek w życiu poznałeś. To jest tylko przykład. Tutaj właśnie ważne jest to, że otrzymując to wyzwanie modlitewne, musisz je zrealizować w takiej intencji, która jest do niego dołączona. Czyli jeśli będzie to koronka, czy modlitwa, czy jakaś nowenna do jakiegoś świętego, no to jakby praktykujemy to w tej intencji, która jest do tego dołączona. Jeżeli masz na przykład nowennę do świętego Józefa w intencji uwolnienia na przykład dusz czyśćcowych z czyśćca, to w takiej intencji tą nowennę czy koronkę do świętego Józefa odmawiaj, a nie wymyślaj sobie swoich intencji. To jest jakby ważne, dlatego że te intencje to jest jakby kwintesencja tego wyzwania modlitewnego. Ja starałam się zebrać możliwie najwięcej takich intencji stricte duchowych, nie odnoszących się do życia doczesnego, tylko właśnie do kwestii zbawienia dusz, do przebudzenia duchowego naszych Polaków, do ochrony naszej ojczyzny, do takich kwestii po prostu, powiedziałabym, związanych no stricte z naszą duchowością, z naszym zbawieniem, a nie takich, wiecie, przyziemnych o jakieś może powodzenie, uzdrowienie czy inne rzeczy. Więc dla mnie jest to ważne, żebyście faktycznie wykonali te wyzwania modlitewne w takiej intencji, jaka jest do tego wyzwania dołączona, a naprawdę wydaje mi się, że te intencje, które są dołączone do tych wyzwań, są bardzo ważne, bardzo potrzebne i powinniśmy je podejmować. Także żebyście mieli świadomość. Wyzwanie modlitewne i do niego jest dołączona intencja, w której no, dobrze byłoby to wyzwanie zrealizować. I tutaj też jak będziecie się zgłaszać, to nie zostawiajcie mi komentarzy pod filmem, że wy się zgłaszacie, tylko piszcie do mnie maile, dlatego że YouTube takie zgłoszenia w komentarzach po prostu kasuje. Ja spotkałam się z tym już przy wielu rozdaniach, że po prostu ludzie zgłaszali się w komentarzach. Ja nawet widziałam, że na maila dostawałam informację, że pojawił się nowy komentarz pod filmem, a potem te komentarze po prostu znikały i wy też do mnie pisaliście, że zgłaszaliście się w komentarzach i te komentarze znikały. Więc no cóż, jest jak jest, dlatego zgłaszajcie się przez e-mail. Przypominam, że adres e-mail jest podany w opisie pod tym filmem. Czyli jeszcze raz, piszecie do mnie wiadomość e-mail, że zgłaszacie się do tego wyzwania, podajecie mi dane do wysyłki, potem czekacie na przesyłkę ode mnie, no i zaczynacie realizować wyzwanie modlitewne, które do Was przyjdzie. Tutaj też od razu chcę zaznaczyć, że jeżeli podejmujecie się realizacji takiego wyzwania modlitewnego, to ja z góry zakładam, że Wy faktycznie się tego podejmiecie i że w całości takie wyzwanie modlitewne zrealizujecie. Ja oczywiście nie będę Was w żaden sposób sprawdzać, ani nawet próbować sprawdzać. Natomiast po prostu ja ufam, że jeżeli bierzecie to wyzwanie modlitewne, to je zrealizujecie. I od razu mówię, że jeżeli zrobi się jedno wyzwanie modlitewne, to można podjąć kolejne, ale nie róbcie tak, żebyście na przykład, nie wiem, prosili o dwa wyzwania modlitewne naraz, dlatego że praktyka pokazuje to, że jak się weźmie dwa naraz, to się praktycznie nie zrealizuje żadnego. Więc jeżeli chcecie, spodobałoby Wam się to i chcecie więcej, podobają Wam się, nie wiem, intencje czy praktyki, no to właśnie najpierw zrealizujcie jedno i napiszcie do mnie po zrealizowaniu pierwszego, że chcecie kolejne. Nie martwcie się, moja kreatywność myślę, że jest na tyle duża, że jeżeli jeszcze Pan Bóg mnie w tym wspomoże swoją łaską, to naprawdę dla nikogo nie zabraknie żadnych wyzwań modlitewnych, że będzie ich całkiem sporo. Więc śmiało, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby po wykonaniu jednego poprosić o następne. Tylko tak jak mówię, róbcie to po kolei. Też jakby niewykonanie takiego wyzwania modlitewnego no nie stoi tutaj pod żadną karą grzechu śmiertelnego, czy żebyście się tam, wiecie, nie stresowali, że podjęliście się czegoś, nie wykonaliście, może nawet nie z waszej winy, no i teraz się martwicie, czy to grzech, czy nie grzech, więc nie, ja tego w taki sposób nie traktuję. Natomiast no, zakładam, że podchodzimy do sprawy poważnie, czyli jeżeli deklarujemy się, że takie wyzwanie modlitewne wykonamy, no to je wykonamy, tak? No zakładam, że możemy takiego wyzwania nie wykonać, jeżeli przeszkodzą nam jakieś tam wypadki losowe, tak? No są rzeczy, na które nie mamy wpływu, ale generalnie jeżeli przystępujemy do tego wyzwania modlitewnego, no to z intencją, że to wyzwanie zrealizujemy i że faktycznie będziemy to uczciwie wykonywać. I tutaj jeszcze jedna kwestia, bo tak jak mówię, te wyzwania modlitewne będą bardzo zróżnicowane, ale musicie brać pod uwagę, że jakby <laughs> będzie różny stopień trudności tych wyzwań modlitewnych. To znaczy, może być na przykład przeczytanie jakiejś lektury duchowej, może być na przykład, nie wiem, trzydziestodniowa jakaś, nie wiem, modlitwa różańcowa, może być to, nie wiem, dziesięciodniowe nabożeństwo, czy dziewięciodniowa nowenna, ale słuchajcie, równie dobrze to może być nowenna pompejańska. Może się komuś trafić nowenna pompejańska, która jest wymagająca. Może się komuś też trafić jakaś modlitwa dłuższa, którą na przykład odmawia się codziennie przez rok, bo i takie nabożeństwa są. Więc tak jakby miejcie cały czas świadomość, że te wyzwania modlitewne są bardzo zróżnicowane i tak naprawdę no nie wiecie, jaki poziom trudności czy zaangażowania będzie od Was wymagało takie wyzwanie modlitewne, więc żebyście mieli tego pełną świadomość i żeby potem nie było zaskoczenia, że, że komuś się tam trafiła na przykład nowenna pompejańska, tak? Czyli pięćdziesiąt cztery dni odmawiania wszystkich trzech części, bo lub nawet czterech różańca, jak kto woli. <laughs> Bo no właśnie, żeby potem nie było jakiegoś zaskoczenia i pretensji, że, że ja takiego to ja nie chcę, tak? Że ja tak to na pewno nie dam rady. Więc żeby ta wasza decyzja była przemyślana, że no może się trafić coś krótszego, dłuższego, mniej lub bardziej angażującego. Więc mam nadzieję, że to będzie jasne. I tutaj też chcę jeszcze powiedzieć, że wszystko, co będzie Wam potrzebne do danego wyzwania modlitewnego, to dostaniecie w tej przesyłce. Czyli jeżeli będziecie mieli, nie wiem, różaniec, na przykład nowennę pompejańską do odmówienia, no to na pewno w paczce będzie instrukcja obsługi odmawiania nowenny pompejańskiej i będzie tam różaniec. Jeżeli będzie to jakaś nowenna do jakiegoś świętego, to na pewno będzie tam książeczka z tą nowenną, gdzie będzie instrukcja, jak po kolei to odmawiać. Jeżeli będzie to jakaś lektura duchowa, to z pewnością ta lektura znajdzie się w tej przesyłce. Tak więc no tutaj Chcę, żeby podejść do tematu kompleksowo, żebyście się nie martwili, że po prostu jeżeli dostaniecie wyzwanie modlitewne, no to wszystko, co będzie Wam do tego wyzwania potrzebne, to będziecie mieli w przesyłce, więc już nic sami na własną rękę nie będziecie musieli sobie załatwiać. No i cóż, dobrze by było, żebyście też do mnie napisali jakiś taki krótki odzew, jak dostaniecie to wyzwanie modlitewne, czy jakie zrealizujecie, czy się udało, czy się nie udało, czy były jakieś, nie wiem, problemy, a może jakieś łaski były z tym związane, może coś nietypowego się wydarzyło, bo z poprzedniego wyzwania modlitewnego mam bardzo dużo świadectw, aż sama byłam zdziwiona, że tak to wygląda, bo tutaj w ogóle jeszcze chcę dodać, że jak ja w ogóle Wam przydzielam te, te wyzwania modlitewne w ciemno, ano przydzielam je w taki sposób, że ja mam po prostu w Excelu listę tych wyzwań, po kolei sobie ponumeruję je w tabelach, jakie wyzwanie, co zawiera koperta i tak dalej, jaki czas trwania. I ja zwykle robiłam przy tamtym wyzwaniu modlitewnym w ciemno to w taki sposób, że jak ktoś się zgłaszał, no to przemadlałam sprawę, prosiłam Ducha Świętego o to, żeby wskazał właśnie wyzwanie modlitewne dla tej jednej konkretnej osoby. No i robiłam takie jakieś proste losowanie właśnie numeru i po prostu numer, który został wylosowany, to jakby wysyłałam tej osobie, tak, na, na podstawie tej pozycji w arkuszu w Excelu tych wszystkich wyzwań. I powiem Wam, że po prostu odzew Wasz, te świadectwa, które ja dostałam, to było dla mnie niesamowite. Jak po prostu, no, no, no nie chcę tutaj też spoilerować, zostawię Wam e, linki do filmów ze świadectwami właśnie ludzi w związku z tymi wyzwaniami modlitewnymi, w jaki niesamowity sposób po prostu ludzie trafiali te wyzwania, jak to było niesamowicie związane z ich życiem, z ich sytuacją. No w ogóle coś pięknego. Polecam Wam te filmy obejrzeć, bo dla mnie to było bardzo wzruszające i takie piękne. Więc no cóż, myślę, że nie ma co tutaj więcej już mówić. Jeżeli jesteście zainteresowani, piszcie do mnie maila, gdzie po prostu no, stwierdzicie, że chcecie wziąć w tym udział, dacie mi jakieś dane do wysyłki, żebym mogła tą, to wyzwanie modlitewne Wam wysłać właśnie za pośrednictwem Poczty Polskiej. No i potem, jak już je otrzymacie, no to dajcie jakiś odzew, czy udało się wykonać, czy nie udało się, czy jest z tym jakieś związane świadectwo. Jeżeli tak, to opiszcie coś więcej. No i tyle. Trzymajcie się, cześć.